Przybyliśmy do klasztoru ojców kapucynów, przylegającego do kościoła świętego Franciszka z Asyżu, trochę po siedemnastej. Udaliśmy się najpierw do kościoła, aby przywitać się z Panem Jezusem, a następnie rozlokowaliśmy się w pokojach. Zdążyliśmy na mszę w kościele we Frascati. Nie mieliśmy wtedy jeszcze odruchu do nagrywania i zdjęć nie ma. Jedynie Janusz wykazał się odruchem i nagrał krótkie ujęcie telefonem. Po powrocie byliśmy umówieni z ojcem Andrzejem, że wystawi, specjalnie z okazji naszego przyjazdu, Najświętszy Sakrament, abyśmy mogli adorować Pana Jezusa przez godzinę.
Adoracja szybko minęła.
Adoramus te, Domine. Adoramus te, Domine.
Adoramus te, Domine. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Wielbię Ciebie
W każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.
Wielbię
Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz.
Udaliśmy się na kolację, potem zgrywanie nagranego materiału, aby być gotowym na jutro, modlitwa wieczorna i spać. Znów tylko kilka przebitek z wieczornego pejzażu. O szóstej poszliśmy na mszę świętą prowadzoną w kaplicy, w której adorowaliśmy wczoraj Pana Jezusa. Nie nagrywaliśmy tego, bo było też kilkoro miejscowych osób, a msza była po włosku. Po śniadaniu uzgodniliśmy, że każdy idzie w inną część klasztoru i nagrywamy, co napotkamy. Zobaczmy, co z tego wyszło.
Czas był najwyższy wyjeżdżać. Jeszcze dzisiaj chcieliśmy dotrzeć do Asyżu, a po drodze mieliśmy zobaczyć jeszcze przynajmniej dwa miejsca. To jest Civita di Bagnoregio i Orvieto, o którym opowiadała nam w części ósmej przewodniczka po Rzymie Violetta.
Allora? Lemoniada?
Allora, lemoniada! Buongiorno!
Mornonne, Lucicita. Mam to nagrane.
Chcesz stań tak Zbyszek, weź tak ludzie.
Proszę Państwa, jesteśmy właśnie na planie filmowym filmu Nadzieja Twoim ratunkiem.
To jest ta nadzieja, to jest tak zwany Bydgoszcz Home.
Głównym
Przed samym pakowaniem i wyjazdem ojciec Andrzej opowiedział nam trochę o historii kościoła i klasztoru.
W tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym w pobliskiej Palestrinie kapucyni, nowo powstały zakon, ma swoją kapitułę. I rajcy miejscy z Frascati chcą mieć ten nowy zakon u siebie, idą do Palestriny prosząc: bracia, my wam oferujemy teren, mamy tutaj dobrodzieja, który zapłaci za wszystko, tylko przyjdźcie. No i na kapitule bracia podjęli decyzję, że wchodzą w nowe miasto we Frascati. No i tu jesteśmy od tysiąc pięćset siedemdziesiątego piątego, a dobrodziejem, fundatorem klasztoru był papieski lekarz. Jest pochowany tu u nas w kościele, jest ładnie w marmurze wy-, wyrzeźbiony jego herb jako fundator kościoła i klasztoru. Papie-, papieski lekarz, no i papież też tu się, y, udał. Bardzo mu się spodobało to miejsce. We Frascati mamy wiele willi dawnych kardynałów, dzisiaj książąt, bo to w rodzinie zostało, ale jest jedna jedyna willa papieska, Mondragone, czyli Mio Drago po włosku, czyli mój smok. Papieżem jest wtedy papież Grzegorz trzynasty i pochodzi z Bolonii, z rodziny Buoncompagni. Herbem tej rodziny Buoncompagni jest smok. I mamy tego smoka tu na herbie, no bo on tutaj jakby przypieczętował obecność kapucynów, poparł działania tego swojego lekarza.
I też, jak to w epoce bywało, miał swoich krewnych kardynałów. Mówi, drodzy moi nipoti, czyli jakby to powiedzieć wnuki, krewni kardynałowie, zafundujcie tutaj do kościoła kapucynów dwie kaplice. I tak się stało, także jak wchodzimy do kościoła, widzimy po lewo, po prawo dostawione do jednej nawy, która była pierwotna, dwie kaplice fundowane przez tych kardynałów, a jak się przyjrzy, przyjrzycie ołtarzom drewnianym, znów wraca element smoka, właśnie herbu tej rodziny Buoncompagni. Yy, ta willa papieska jest za naszymi plecami w głębi tam, bardzo taka okazała, i tam przebywa papież, podpisuje dokument jako papież Grzegorz, że kończy się epoka kalendarza juliańskiego, a zaczyna się kalendarz gregoriański, właśnie od papieża Grzegorza. I te dokumenty tu były podpisane, dlatego dzisiaj mamy, wczoraj była Pascha w kościele prawosławnym według kalendarza juliańskiego, a myśmy tą Paschę mieli w tym razem tydzień wcześniej i tu właśnie dotykamy tej historii. Papieżowi się miejsce bardzo podoba i z Watykanu przysyła najlepszych artystów, jakich ma, którzy wykonują cztery freski ewangelistów i obraz w ołtarzu głównym oraz stygmatyzację świętego Franciszka w ołtarzu bocznym. Także buongiorno. Taka to historia w pigułce tego klasztoru u początków. No i jak to ktoś poznał jeden kościół kapucyński, typowy, klasyczny, zna wszystkie kościoły na świecie, bo budowane były według tych samych wskazań. Kościół jednonawowy, ewentualnie jeśli są kaplice, to nie jakieś nawy boczne, tylko kaplice otwarte do środka kościoła. Jak to nazwać? Snycerka ołtarzy w drewnie w baroku toskańskim. Nie jest to jakiś bogaty barok, tylko bardzo prosty, bez złoceń, bez złotych aniołków. Prosty, drewniany ołtarz, ozdobny i tabernakulum. Także wchodząc od razu wiadomo, kto jest najważniejszy i gdzie patrzeć. Kropka. Pozdrawiam wszystkich.
Potem szybkie pakowanie się i wyjazd.
A to jest wasza brama do nieba.
Już.
Rok tysiąc pięćset siedemdziesiąty piąty.
Nie, jeszcze raz, jeszcze raz.
<laughs> Jeszcze raz.
Akcja.